Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam Was do kolejnego odcinka podcastu W poszukiwaniu oblicza Boga. Dziś przed nami kolejna metoda modlitwy Słowem Bożym, czyli skrutacja Pisma Świętego. To już trzecia metoda modlitwy Słowem Bożym, którą będziemy poznawali. Pierwsza to było lectio continua, czyli czytanie ciągłe Pisma Świętego całych ksiąg. Druga to było lectio divina, czyli prosiliśmy Boga, aby do nas mówił, aby On swoim słowem czytał nasze życie. I trzecia metoda, skrutacja, to metoda, w której pozwalamy Słowu Bożemu, aby samo o sobie nam opowiadało, aby samo przez siebie się tłumaczyło. Lectio continua, czyli ciągłe czytanie całych ksiąg, miało zbudować w nas prawdziwy obraz Boga, miało nam pomóc zrozumieć prawdę o Bogu, przyjąć tą prawdę w swoje życie. Lectio Divina to sposób modlitwy słowem, który pozwala zamieniać słowo w czyn. Pozwala to słowo wprowadzać, staje się, tak jak w życiu Maryi, naszym stylem życia. Przeniknięci słowem, niosąc je w sobie, możemy dawać słowu ciało przez nasze uczynki. Możemy sprawiać, że ono będzie ożywało. Skrutacja pomaga na przykład w podejmowaniu decyzji. Skrutacja ukierunkowuje bardzo mocno nasze działania. Między innymi ten kanał powstał właśnie podczas modlitwy, jaką jest skrutacja Pisma Świętego. Tak to w Słowie Bożym Bóg przyszedł z zaproszeniem do tego, żeby zacząć głosić w przestrzeni internetu Słowo Boże, żeby w ten sposób też stworzyć przestrzeń dla formacji, dla osób, które jeszcze nie są w żadnych wspólnotach w Kościele, żeby miały okazję do tego, by odkryć wartość formacji, wzrastania i szukać później wspólnot dla siebie, żeby wzrastać później z braćmi, z siostrami obok siebie. Każda z tych metod, którą poznajemy, nie ma służyć studiowaniu Pisma Świętego, ale jej zadaniem jest odkrywanie przed nami żywej obecności Boga w naszym życiu. I tak samo jak w Lectio Divina, w skrutacji dla nas będzie najważniejsze doświadczenie spotkania, czyli właśnie znów ta przestrzeń czasu, który Bogu ofiarujemy. Nawet jeżeli nie będziemy w stanie przeprowadzić całej skrutacji naraz, ważne, żebyśmy wrócili i dokończyli tą drogę. Tak, to jest droga, przez którą przeprowadza nas Bóg. W zrozumieniu słowa, które do nas wypowiada. Bo słowo jest przestrzenią dynamiczną. Słowo jest wypowiedziane. Na kartce mamy zapisane wyrazy.
A słowo ożywa, kiedy jest wypowiedziane w nasze życie, tu i teraz. I tego Bóg chce poprowadzić nas za swoim słowem. Tak jak zobaczcie, Abraham właśnie rozpoczął drogę wiary prowadzony słowem i kiedy docierał do kolejnego punktu w swoim życiu, znów wsłuchiwał się w głos Boga, żeby słowo go pociągnęło dalej. Można powiedzieć, że skrutacja to taka mapa, którą Bóg przez swoje słowo wpisuje w nasze serce. Dlatego chciejmy w ten sposób przyjmować ten czas jako modlitwę. Łatwo ulec przy skrutacji pokusie właśnie takiego tylko czysto intelektualnego przyjmowania słowa, które samo się nam wyjaśnia. Ucieszyć się właśnie tym, że o coś lepiej zrozumieliśmy, głębiej zrozumieliśmy na przykład, dlaczego Jezus właśnie te słowa w tym momencie wypowiedział. Ale jeśli nie odniesiemy tych słów do swojego życia, to wtedy to nadal pozostają wyrazy, które zapamiętaliśmy, a słowo ożywa wtedy, kiedy przyjmujemy je jako wypowiedziane w nasze życie, o naszym życiu, o naszym teraz, o naszym tu i teraz. Słowo skrutacja pochodzi od łacińskiego wyrazu scrutor scrutari, które oznacza w pierwszej kolejności grzebać w czymś. I dopiero w kolejnych znaczeniach możemy je rozumieć jako właśnie studiowanie, roztrząsanie na kawałki. I to Duch Święty jest przewodnikiem na tej drodze skrutacji dla nas i On prowadzi nas od słowa w nasze życie i od życia wracamy znów w słowo, aż wyczerpiemy tą mapę, dotrzemy do punktu docelowego na tej mapie, którą jest Pismo Święte dla nas w tej modlitwie. Żeby modlić się w ten sposób, skrutacją Pisma Świętego, potrzebujemy kilku umiejętności technicznych w czytaniu i posługiwaniu się Pismem Świętym. To szczególnie ważne uwagi dla osób, które mają małe doświadczenie w byciu przy Słowie Bożym, w czytaniu Pisma Świętego, w odnajdowaniu w Piśmie Świętym konkretnych fragmentów. Pismo Święte zostało wydane tekstem ciągłym. Tłumacze później wprowadzili oznaczenia rozdziałów i wersetów, żeby ułatwić właśnie odnajdywanie konkretnych fragmentów, żeby można było je szybko zlokalizować. Niezależnie od tego, jaką czcionką są wydane, na której stronie się znajdują, bo gdybyśmy mieli szukać tekst po stronie, to wtedy każde wydanie inaczej by było, w każdym wydaniu to konkretny tekst by był na innej stronie, dlatego właśnie Słowo Boże zostało podzielone na rozdziały i wersety. Każda księga w Piśmie Świętym ma swój skrót i została podzielona na konkretne rozdziały i wersety. Gdzie odnaleźć skróty nazw ksiąg? Na początku każdego Pisma Świętego Zaraz pod okładką znajdują się wypisane skróty konkretnych ksiąg. Później w każdej księdze taką pogrubioną, większą czcionką zaznaczone są numery rozdziałów. Mniejszą czcionką, tak jak oznacza się przypisy, oznaczone są wersety. Czyli w zapisie, jak szukamy jakiegoś fragmentu, na początku mamy podany skrót nazwy księgi, czyli na przykład MT, czyli Ewangelia według świętego Mateusza. Później pierwsza cyfra to numer rozdziału, czyli będziemy mieć na przykład 1 i po przecinku będziemy mieć podane wersety, czyli na przykład MT 1,1 będzie oznaczało Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział pierwszy, werset pierwszy, albo MT 1,14 będzie oznaczało, że ten fragment znajdziemy w Ewangelii według świętego Mateusza w pierwszym rozdziale, wersety od pierwszego do czwartego. Czyli właśnie w ten sposób posługujemy się Pismem Świętym. Dlaczego o tym mówię? Bo skrutacja to właśnie po tych adresach, które nazywamy siglami biblijnymi, będziemy poszukiwać konkretnych fragmentów. Rozpoczynamy od jakiegoś jednego konkretnego, a później jesteśmy prowadzeni przez kolejne fragmenty właśnie do zrozumienia tego pierwotnego słowa, które Bóg do nas wypowiada. Najlepsze do skrutacji Pisma Świętego jest wydanie Biblii Jerozolimskiej. My mamy Biblię Tysiąclecia wydaną z przypisami Biblii Jerozolimskiej. Dlaczego to jest ważne? Ponieważ to wydanie jest bogate właśnie w odnośniki do innych tekstów. Nie tylko jak w innych wydaniach znajdziemy odnośniki w przypisach, bo tak naprawdę każdego wydania Pisma Świętego możemy użyć do skrutacji. Za chwilkę o tym powiem i pokażę Wam inne wydania. I one mają wtedy jakieś odnośniki podane w przypisach. Natomiast Biblia Jerozolimska posiada ich dużo więcej i one są zaraz przy tekście podane i możemy z nich korzystać właśnie po to, by udawać się do kolejnych tekstów Pisma Świętego. Czyli potrzebne nam jest najlepiej wydanie Pisma Świętego Biblii Jerozolimskiej, ale możemy korzystać z każdego innego wydania, z Biblii Paulistów, z Biblii Pierwszego Kościoła, też z wydań ekumenicznych. Tutaj będziemy o tym mówić. Możemy korzystać też z wydań internetowych i aplikacji, które zawierają tekst Pisma Świętego, bo w nich też są przypisy z odnośnikami do innych fragmentów Pisma Świętego. Czyli to jest pierwszy krok. Drugi krok, w którym przygotowujemy się do skrutacji Pisma Świętego, to przygotowanie kartki lub zeszytu, który może stać się później naszym dziennikiem duchowym, i długopisu. To narzędzia niezbędne do tego, żeby modlić się w ten sposób. I kiedy jesteśmy przygotowani, mamy odpowiednie miejsce. Zachęcam zawsze, żeby właśnie do modlitwy wybierać miejsce jakieś, które sprawi, że nie będziemy się rozpraszać, że będziemy mogli skupić się na modlitwie. Miejsce, w którym też możemy mieć tą głębszą świadomość, że to jest nasze miejsce spotkania z Bogiem, czyli miejsce, które sobie możemy jakoś przygotować. To wszystko wpływa już na jakość, rodzaj naszej modlitwy. Dlaczego? No bo kształtuje w nas konkretne nastawienie. To nie są rzeczy nieistotne. Czyli na przykład przygotowanie miejsca, nawet jeżeli zaczynamy się modlić, robić skrutację Pisma Świętego w miejscu, przy którym na co dzień pracujemy, to warto to miejsce uprzątnąć, troszkę przebudować sobie, żeby w sobie samych właśnie, wracam znowu do tej gościnności naszej, stworzyć taką przestrzeń i sobie to ogłosić. Spotykam się teraz z Bogiem. To jest miejsce, przestrzeń mojego spotkania, szczególnego spotkania z Nim. Idę, aby Go posłuchać. Idę, aby mówił w moje życie, aby mi opowiadał, kim jestem dla Niego, jak mam dalej pokierować swoim życiem. No i przychodzi czas na modlitwę. Zaprośmy Ducha Świętego i poprośmy, aby On w tej modlitwie nami pokierował. Rozpoczynamy od przeczytania fragmentu, który wybraliśmy do modlitwy. Może to być fragment Ewangelii z dnia, może to być jakiś fragment z Ewangelii, który Duch Święty nam od dłuższego czasu już przypomina, który gdzieś w nas jest żywy, ciągle wraca do naszej pamięci. Jeśli to jest pierwsze nasze doświadczenie w ogóle modlitwy Słowem Bożym, to właśnie może warto zacząć też jako połączyć to z lectio continua, czyli ciągłym czytaniem ksiąg, czyli czytamy na przykład pierwszy rozdział którejś z Ewangelii i na końcu zatrzymujemy się albo czytając podkreślamy jakieś jedno zdanie, które w sposób szczególny nas zaciekawiło, zatrzymało na sobie i wtedy wychodzimy od tego jednego zdania. I właśnie tak robimy w skrutacji. Czytamy cały fragment, skupiamy się na tym, co nas w nim najbardziej poruszyło. Przy tym zdaniu zostajemy. Po to nam kartka i długopis jest, żeby zapisać sobie, co to za fragment. Ja mam akurat Pismo Święte otwarte na scenie nawiedzenia świętej Elżbiety, czyli Maryja idzie w góry do swojej krewnej. I takim zdaniem, od którego chciałbym zacząć tą skrutację, które przykuwa moją uwagę, to błogosławieństwo, które wypowiada Elżbieta. Błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane ci od Pana. To jest pierwszy rozdział Ewangelii Łukasza, czyli zapisuję Łukasz 1, przecinek, werset 45.
I od tego sobie zaczynam. Co to słowo dla mnie mówi? Mówi o szczęściu. Mówi to słowo dla mnie o tym, że szczęśliwy staje się ten, kto wierzy słowu, kto ufa i pozwala się poprowadzić słowu, które Bóg do niego wypowiada. I to sobie zapisuję na tej kartce, bo to w tym słowie słyszę w tym momencie. Bóg mnie zaprasza do szczęścia. Bóg nie tylko mnie zaprasza do szczęścia, ale pokazuje mi, jak to szczęście osiągnąć. Pójdź za moim słowem. Czyli zapisuję to sobie na tej kartce, to zaproszenie Boga. Bóg wie, gdzie znajdę szczęście i zaprasza mnie, żebym szedł szukać tego szczęścia, podążając za Jego słowem. I przy tym wersecie 45, tu z boku na marginesie, jest odnośnik do Ewangelii według świętego Jana i to sobie zapisuję na kartce, do rozdziału 20 i do wersetu 29. Tych odnośników, tu akurat jest jeden, ale jak wyżej spojrzymy, to tych odnośników jest już więcej. Tych odnośników właśnie może być kilka. Ważne w skrutacji jest to, żeby wybrać tylko jeden. Wybieramy jeden i podążamy tą konkretną drogą. Nie cofamy się później i nie wracamy, żeby zobaczyć, bo tam nic nie zrozumiałem, to wracam, żeby sobie spojrzeć na inne. Nie. Ważne też jest, żeby nawet jak sobie wybierzemy jakiś konkretny fragment i nie za bardzo ten pierwotny do nas przemawia, to żeby go poszerzyć, zobaczyć sobie kontekst przed, to co po następuje, zobaczyć sobie nawet przeczytać nagłówek tego rozdziału. W niektórych tłumaczeniach są opisane przez tłumaczy, już podsuwając jakąś myśl i wtedy tak możemy wyruszyć. No i teraz szukam tego fragmentu drugiego Ewangelii według świętego Jana, rozdziału 20, werset 29. Powiedział mu Jezus: uwierzyłeś, dlatego że mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. I znów ten tekst opowiada o szczęściu, czyli błogosławieństwie i o takiej pokusie szukaniu dowodów. Ja w tym słyszę właśnie to, że Bóg dziś mi mówi, że pokusą w życiu wiary dla mnie dziś może być szukanie na siłę dowodów, potwierdzania od razu, że droga, którą mnie Bóg prowadzi, to jest Jego droga. Że tym, co od Niego otrzymuję i to już powinien być pewnik dla mnie, że idę drogą bezpieczną, jest Jego Słowo. Czyli ci, którzy uwierzyli na Słowo, czyli pozwolili się temu Słowu poprowadzić, nie widząc od razu realizacji tego Słowa, to ci są szczęśliwi. Czyli zapisuję sobie kolejną myśl, czyli kolejne słowo, które Bóg do mnie wypowiada przez ten fragment Ewangelii, żebym szukał szczęścia w zaufaniu Jego słowu. Szukaj szczęścia nie w dowodach, nie w potwierdzeniu od razu, że idziesz właściwą drogą, tylko szukaj szczęścia w samym słuchaniu słowa i tym, że słowo cię chce prowadzić, że za tym słowem możesz iść. To sobie zapisuję i tu mam kolejny odnośnik, dwa mam w tym momencie, ale wybieram sobie ten pierwszy. On jest dalej w Ewangelii, w kontekście Ewangelii Jana i to jest Ewangelia Jana, rozdział 4, werset 48. I idę dalej drogą skrutacji i tak sobie mogę iść po kolei, aż skończą się odnośniki. Wtedy kończę skrutację. Mam na kartce spisane, mogę sobie na koniec przeczytać jeszcze raz, pobyć z tym, co usłyszałem w tym słowie i kończę modlitwę. Można zakończyć modlitwą pańską, modlitwą Ojcze Nasz. Każda z tych form raczej jest formą modlitwy osobistej. I właśnie to jest takie nasze osobiste, indywidualne spotkanie z Bogiem. Nie potrzeba, zobaczcie, do tego jakiejś szczególnej wiedzy, jakichś szczególnych umiejętności. Potrzebne nam jest nasze pragnienie spotkania Boga. Potrzebny jest czas, który chcemy hojnie Bogu ofiarować i to wystarczy, żeby Go usłyszeć, żeby się z Nim spotkać, żeby On bardzo wyraźnie, konkretnie zaczął mówić w nasze życie. On to robi, ale pozwólmy sobie na to, żeby Go usłyszeć, żeby pozwolić Mu się poprowadzić. Życzę Wam spokojnego dnia, wszystkiego dobrego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.